Gabryś. Był raz sobie głupi Gabryś, a wiecie, co robił? Kiedy konie żarły, on im owies drobił. Sitem wodę czerpał, ptaki uczył fruwać. Poszedł do kowala, kozy chciał podkuwać. Czapką kwiat nakrywał, kiedy deszczyk rosił. Liczył dziury w płocie, drwa do lasu nosił. Zimą domek z lodu zbudował przed chatą. Będę miał, powiada, mieszkanko na lato. Gdy go słońce piekło, to na słońce dmuchał, a za topór chwytał, gdy go gryzła mucha. A tatuś się pytał, czemu księżyc kupi. Taki był ten Gabryś, a jaki? No głupi.
Abecadło, abecadło z pieca spadło, o ziemię się hukło, rozsypało się po kątach, strasznie się potłukło i zgubiło kropeczkę. H złamało kładeczkę, B zbiło sobie brzuszki, A zwichnęło nóżki. O, jak balon pękło, aż się P przelękło. T daszek zgubiło. L do U wskoczyło. S się wyprostowało, R prawą nogę złamało. W stanęło do góry dnem i udaje, że jest M.
Dżoncio.
Mój piesek Dżoncio, oto go macie, to mój największy w świecie przyjaciel. Codziennie w kącie kanapy siadam i z moim Dżonciem gadam i gadam. Gadam i gadam, a Dżoncio milczy, lecz mnie rozumie piesek najmilszy. Dziś mówię: Dżonciu, pomówmy o tym, żebyś od jutra był naszym kotem. Będziesz pił mleko i łapał myszy. Dżoncio udaje, że mnie nie słyszy. Albo zrobimy z ciebie niedźwiedzia i będziesz w klatce żelaznej siedział.
Nie będzie szynki schabu tłustego, Dżoncio udaje głuchoniemego. Albo zostaniesz koniem, powiedzmy, chcesz owsa? Dżoncio jest nieobecny. Jeśli nic nie chcesz, to wiesz, co zrobię. Sklep z kiełbaskami otworzę sobie. Dżoncio już uszy nastawia szczrocem, a z ciebie zrobię dozorcę, żeby nie skradali kiełbas złodzieje. Dżoncio się łasi, Dżoncio się śmieje.
Murzynek Bambo. Murzynek Bambo w Afryce mieszka, czarną ma skórę ten nasz koleżka. Uczy się pilnie przez całe ranki ze swej murzyńskiej pierwszej czytanki. A gdy do domu ze szkoły wraca, psoci figluje, to jego praca. Aż mama krzyknie: Bambo, łobuzie, a Bambo czarną nadyma buzię.
Mama powiada, napij się mleka, a on mamie na drzewo ucieka.
Mama powiada, chodź do kąpieli, a on się boi, że się wybieli. Lecz mama kocha swojego synka, bo dobry chłopak z tego murzynka. Szkoda, że Bambo, czarny wesoły, nie chodzi razem z nami do szkoły.